Siema, siema, siema. Jacob z tej strony. Piątek, poniedziałek raczej. 14 listopada. Dzisiaj troszkę taki spokojniejszy jednak dzień. Nie od dzisiaj zaczynamy Monk Mode. Zaczynamy go prawdopodobnie od jutra. Dzisiaj obudziłem się mega osłabiony. Bez witamin czuję, bez w ogóle żadnych tutaj predyspozycji, żeby cokolwiek, można powiedzieć, mocniejszego rozpocząć. Dlatego dzisiaj chciałbym poświęcić ten dzień na przygotowanie się do tego Monk Mode'a, przygotować sobie cały plan, co chcę zrealizować przez ten czas, przez te kolejne 7, 14 plus 3, 17 dni do końca miesiąca. Tak naprawdę to do 4 grudnia, no i albo do drugiego, no tak, żeby 3, 4 grudnia był już, to był taka przerwa i potem od 5 znowu do świąt. Więc robię sobie jedzonko. Zaraz mam tutaj jeszcze od razu rozmowę, nawet nie jedną, bo 7. Więc myślę, że tą, co teraz jest, jeszcze ją przełożę na inny termin, ponieważ nie dam rady teraz jeszcze. Muszę zjeść, muszę wypić kawę, muszę ogarnąć się i dopiero wtedy gdzieś tam wrócić na tory. No cóż, takie sytuacje się zdarzają zawsze. Widocznie poprzedni tydzień źle rozplanowałem energetycznie, źle rozplanowałem pod względem tego, co robiłem, tego, co jadłem, piłem i tak dalej, dlatego ten muszę sobie też przeanalizować dzisiaj, no i wrzucić sobie, zrobić tak, żeby w kolejnym tygodniu już nie było takiej sytuacji, bo już takiej sytuacji nie ma prawa, żeby do takiej sytuacji doszło. I mówię tu do wszystkich, że nie ma po prostu prawa i będę tego trzymał się, żeby po prostu do takiej sytuacji nie doszło. Nie ma możliwości, żebym przerwał mój cykl, który był już tak długi, długi, byłem już tak rozpędzony i go nie ma możliwości, żeby mi coś znowu to zepsuło, bo po prostu nie ma. Jeżeli chcę osiągnąć swoje cele, to nie ma możliwości na takie potknięcia. Dlatego to było pierwsze potknięcie takie tutaj i ostatnie. Możliwe w przyszłości się będą oczywiście potknięcia, ale nie związane z tym, co mnie rozproszyło. Tego zabieram się za dokończenie tego, bo już się tam smaży ta papryka i cebula. Ja dorzucam tutaj 3 jajka, robię sobie jajecznicę, biorę sobie chleb, mam nadzieję, że jest ciemny. No nie ma, niestety. No i lecimy. Do później. Okej, postanowiłem, że przełożę wszystkie teraz rozmowy. Zabiorę się za książkę.
Nie jestem na siłach za bardzo, żeby gadać i poza tym muszę rozplanować bardzo ważne rzeczy, ponieważ biznes mi stanął przez pewną sytuację, która ostatnio miała miejsce i jestem w momencie, kiedy muszę wybrać dostawcę produktów, które polecam i dograć z nim warunki współpracy. I to mi troszkę zatrzymało wszystko. Natomiast z jednej strony to dobrze, ponieważ będę mógł dokończyć prezentację na szkolenie, które w tym tygodniu muszę zrobić i powiem Wam, że zrobiłem e-booka ostatnio, znaczy e-booka, no treść tej prezentacji i wyszło mi 47 stron. Nie spodziewałem się, że aż tak dużo to zejdzie. Zrobiłem to w 2 dni niespełna. I muszę teraz do tego zrobić prezentację, bo to jest prezentacja, to jest do szkolenia do moich tutaj osób z projektu. I druga rzecz, muszę wypisać właśnie wszystko, jak działam i tak dalej. No i zgłosić się do różnych programów partnerskich, no i dogadać z nimi fajne warunki współpracy. No bo chciałbym, aby tutaj wszystko znaleźć partnera biznesowego, który jest otwarty na nowe możliwości i rozumie mój punkt widzenia, moje podejście i zrozumie moją wizję i misję i to, że to, co robię, przynosi dużo wartości ludziom, rzeczywiście wykorzystują te produkty, które polecam i że będą z nich korzystać w celu takiego, że po prostu będą korzystali z tego produktu, tak? Bo to jest najważniejsze dla osoby, która produkt tak jakby udostępnia do usługobiorców, żeby klienci, którzy pochodzą od usługobiorców, byli realnymi klientami, aby używali tych kont chociaż w jakiejś części, tak? Najlepiej jak największej, tak? No ale niekiedy no, ludzie robią różne rzeczy, tak? Niekiedy ktoś kupuje jakiś produkt, potem nie korzysta przez jakiś czas, a potem nagle do niego wraca, więc tutaj to jest oczywiście zawsze statystyka, no natomiast ta statystyka powinna być jak największa, tak? A mi na tym zależy, żeby była jak największa, ponieważ ja tutaj to, co teraz robię, wkrótce pewnie, jak będzie już na pewnym poziomie to wybudowane tutaj do szerokiej publiczności, to jakby wypuszczę, natomiast na razie nie ma takiej potrzeby.
Natomiast no, celuję tutaj w duże rzeczy i w duże wyniki. A żeby takie wyniki były, muszą być konkretne deale dograne, dlatego ja się zabieram za to. Idę robić tą prezentację, potem te warunki, no i zobaczymy. Na razie dzisiejszy dzień odmawiam wszystkie rozmowy, nie robię żadnych rozmów dzisiaj, bo muszę, teraz siedziałem i muszę po prostu pomyśleć, zobaczyć, którą drogę wybiorę, bo nie mogę już kolejny dzień, już mija czwarty dzień dzisiaj, kiedy nie nabijam żadnych wyników, a jakieś 100-200 zł na dzień to mnie nie interesuje. Ostatnio były już fajne czterocyfrowe nawet dni i to pod rząd, bo systemy 2 działają dobrze, tylko musiałem je teraz zmienić i dopracować, żeby działały jeszcze lepiej, więc zabieram się za robotę. Dobra, jest godzina 18:22. Właśnie skończyłem moje zadanie, które już miałem zrobić już jakiś czas temu, które robiłem w sumie od jakiegoś czasu. No ogólnie chodzi o tą prezentację na szkolenie. Wyszło mi 47 stron treści, natomiast slajdów wyszło 38. Jest to mega masywne szkolenie z dużą dawką wiedzy, jak i organizacyjnej, technicznej, jak i biznesowej. Więc podsumowując dzisiejszy dzień, uważam połowę dnia za nieudaną, ponieważ no, odmówiłem rozmowy, natomiast źle się czułem, to wszystko dlatego nie byłem w stanie po prostu ich poprowadzić. Natomiast potem sobie odpocząłem, przeczytałem książkę, wróciłem do tego trybu, który jest ok i zabrałem się do pracy. No i muszę powiedzieć, że w sumie zrobiłem wszystkie najważniejsze rzeczy, które miałem zrobić, czyli dokończyłem robić prezentację do szkolenia, na szkolenie, zapowiedziałem szkolenie na środę na 19:30 i jeszcze wypisałem właśnie to, o czym mówiłem, czyli warunki współpracy, mój system działania wysłałem do jednego usługodawcy. Zobaczymy, jaka będzie jego odpowiedź. Natomiast przygotowałem sobie już system do działania z innym usługodawcą również, żeby przetestować jego usługi również, więc w końcu mogę wrócić do takiego mega mocnego działania, jak było to w ostatnim tygodniu. Już naprawdę aż widzicie, że aż się cieszę, bo naprawdę brakowało mi tego siedzenia i wkręcania się takiego, no i zarabiania pieniędzy po prostu, tak? No bo już dobre dniówki siadały czterocyfrowe, natomiast no gdzieś tam musiałem zaprzestać temu, no ale zawsze są jakieś, można powiedzieć, tutaj przeszkody na drodze. Dlatego no to na koniec tego odcinka, nawet jeżeli jest ciężko i jeżeli musicie zwolnić, to zróbcie to. Natomiast potem powracajcie silniejsi, bo lepiej zrobić dwa kroki w tył, żeby zrobić trzy kroki do przodu, niż zrobić trzy kroki do przodu i cofnąć się o 4 albo 5. Więc Jeżeli chodzi o ten odcinek, to wszystko. Ten odcinek bardziej taki mówiony, nie pokazuje, co się u mnie dzieje, gdzie, czy jeżdżę coś gdzieś i tak dalej, i tak dalej, bo w sumie nigdzie nie jeździłem praktycznie. Dzisiaj też chciałem się skupić na tym, aby to wszystko zrobić, bo to było najważniejsze, żeby to szkolenie doprowadzić do końca i ono zostało zrobione, więc to tyle w tym odcinku. Dzięki Ci wielkie za oglądanie. Od jutra zaczynamy Monk Mode już oficjalnie, bo już wszystko przygotowane, więc widzimy się jutro rano. Zostaw lajka, subskrypcję, dzwoneczek, no i komentarz. No i co? Nara!